Dzień dobry wieczór. Tego tam dzisiaj powiemy sobie o czymś fajnym. Ja rozumiem, że już wam kapcie z nóg pospadały, ale to, co wam za chwilę powiem, sprawi, że te kapcie wrócą na swoje miejsce i spadną jeszcze raz. Tak, przez wakacje pracowałem w hotelu i masa ludzi, jaka tam się przewinęła, wy sobie tego nie wyobrażacie. Spotkałem takich fajnych ludzi, naprawdę, no, z którymi normalnie konie kraść i domy walić. Albo odwrotnie. Nie, dobrze. Ale byli też tacy goście, którzy sprawiali, że ja nie wiedziałem, czy mam się śmiać, czy płakać. No i raz też się zdarzyło, że pani do nas zadzwoniła, no i pyta, czy wasz e, plac zabaw jest bezpieczny. W tym roku ginie tylko pięć dzieci miesięcznie. W zeszłym roku ginęło sześć, także się poprawiliśmy. Najgorsze, co może być, to czasami jak przychodzi ci Niemiec do hotelu. Nie, on ci nie będzie gadał po angielsku, czy po francusku, no jakiś tam drugi język światowy. Nie. Brzmi to tak. Good morning, how can I help you?
<laughs> Sprechen Sie Deutsch?
No, do you speak English?
<laughs> Deutsch.
<laughs> Ci w dupie myślę, ale tak nie powiem. Chociaż i tak by nie zrozumiał. Chyba że to polski Niemiec. Ja naprawdę nie mam nic do Niemców. Wielu Niemców mówi po angielsku, ale jak mi się taki trafi, to po prostu Hände hoch. Hotel, słucham. E, proszę pana, ja mam takie pytanie, ponieważ ja przyjeżdżam z dzieckiem. Ile jest schodków na plażę? Zaraz wszystkie policzę i pani powiem. Co? Ja wiem, że jest maj, ale jaka będzie pogoda w sierpniu? Jest tego naprawdę, słuchajcie, bez liku. Raz przyszli państwo i chcieli sobie wynająć pokój. No i zobaczyli pokój, standardową dwójkę i tak dalej, weszli i wyglądało to tak. Nie. No i zaprowadziłem tych państwa do apartamentu, żeby zobaczyli, jak to wygląda w apartamencie. No i pani stwierdziła: <laughs> widzisz, Lesiu, nasz standard. A że ten Lesiu był dobry w negocjacjach, na jedną noc chcieli wynająć apartament, a pan Lesiu:
Jakiś rabacik do tego?
rabacik na jedną noc? Błagam, proszę, rozumiem, na dwa tygodnie przyjeżdżamy z pieskiem, z dzieckiem, bierzemy śniadania, obiady, kolacje, wszystko, all inclusive. Chcemy rabat. Ale wiecie, co w tym wszystkim było najlepsze? Podczas tej pracy poznałem masę ludzi, z którymi, kurczę, no fajnie było się widzieć. W szczególności ludzi z pracy. Tak też na przykład pozdrawiam Anetę, która y, kiedyś odkryła dwie minuty. Wyglądało to tak.
No ty taki niepozorny jesteś, no ale te dwie minuty masz fajne.
A, ja myślałem, że nikt się nie dowie o tym, ale trudno. Kochani, dzięki wam za uwagę. Pamiętajcie, żeby być pozytywnie pozytywnym, fajnie nastawieniem do świata. Życzę wam przede wszystkim miłej pracy w szkole. Już zamilknę. Zapraszam na mojego bloga w w w kropka mateusz olech kropka p l, Instagram kropka com ukośnik vlogdeska Mateusz i Facebook kropka com ukośnik vlogmateusz. Dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, nie puszczajcie, bądźcie pozytywnie pozytywni. Na razie.